Dobry wieczór. Witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat talentów, które mamy, które posiadamy, które dostaliśmy. Jest taki program, no nie tylko w Polsce, ale w wielu krajach, MamTalent. I tam występują osoby, które chcą się popisać, albo może nawet nie popisać, ale pokazać przed jury oraz przed całym światem właściwie, którzy to oglądają, że mają jakiś talent. I występują osoby, które ładnie śpiewają. No, może nie wszyscy tam występują, to od razu robią coś ładnie, niektórzy po prostu chcą zaistnieć. Ale wiele osób, które występuje, pokazuje się i ładnie śpiewają, ładnie tańczą, ładnie malują. Nawet są jakieś sztuczki magiczne. Ja wiem, że chrześcijanie i sztuczki magiczne to nie idzie w parze, ale trzeba przyznać, że niektóre sztuczki magiczne polegające na oszustwie zostały tak doprowadzone do perfekcji, do perfekcji oszustwa, no, że robią też pod tym względem wrażenie. W każdym bądź razie ludzie mają talenty i chcą też te talenty pokazywać. Ludzie też mają wiele talentów, bo to nie jest tak, że ktoś ma jeden talent. Zazwyczaj ludzie mają wiele talentów, a im bardziej utalentowana osoba, tym jeszcze więcej okazuje się, że tych talentów w niej jest. Na przykład te talenty też odkrywają. I Biblia też mówi o talentach. Jest taka przypowieść, takie podobieństwo o talentach. Znajdziemy je w Ewangelii Mateusza, 25 rozdział i wersety od 14 do 30. Będzie bowiem tak, jak z człowiekiem, który odjeżdżając przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. I dał jednemu 5 talentów, a drugiemu 2, a trzeciemu 1, każdemu według jego zdolności i odjechał. A ten, który wziął 5 talentów, zaraz poszedł, obracał nimi i zyskał dalsze 5. Podobnie i ten, który wziął 2, zyskał dalsze 2. A ten, który wziął 1, odszedł, wykopał dół w ziemi i ukrył pieniądze pana swego. A po długim czasie powraca pan owych sług i rozlicza się z nimi. I przystąpiwszy ten, który wziął 5 talentów, przyniósł dalsze 5 talentów i rzekł: Panie, 5 talentów mi powierzyłeś, oto dalsze 5 talentów zyskałem. Rzekł mu pan jego: Dobrze, sługo dobry i wierny, nad tym, co małe byłeś wierny, wiele ci powierzę, wejdź do radości pana swego. Potem przystąpił ten, który wziął 2 talenty i rzekł: Panie, 2 talenty mi powierzyłeś, oto dalsze 2 talenty zyskałem. Rzekł mu pan jego: Dobrze, sługo dobry i wierny, nad tym, co małe byłeś wierny, wiele ci powierzę, wejdź do radości pana swego. Wreszcie przystąpił i ten, który wziął 1 talent i rzekł: Panie, wiedziałem o tobie, żeś człowiek twardy, że żniesz, gdzie nie siał i zbierasz, gdzieś nie rozsypywał. Bojąc się tedy odszedłem i ukryłem talent swój w ziemi. Oto masz co twoje.
A odpowiadając, rzekł mu pan jego: sługo zły i leniwy, wiedziałeś, że żnę, gdzie nie siałem i zbieram, gdzie nie rozsypywałem. Powinieneś był więc dać pieniądze moje bankierom, a ja po powrocie odebrałbym co moje z zyskiem. Weźcie przeto od niego ten talent i dajcie temu, który ma 10 talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dane i obfitować będzie, a temu, kto nie ma, zostanie zabrane i to, co ma. A nieużytecznego sługę wrzućcie w ciemności zewnętrzne. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Piękna przypowieść i powiem wam, no, znam ją od dzieciństwa i niejednokrotnie też sobie myślałem, że to jest ta jedna z przypowieści, ta jedna z opowieści, które są w Biblii takie troszeczkę niesprawiedliwe. Ponieważ tak sobie myślałem, no Pan powierzył talenty, pieniądze pewnym ludziom i ci ludzie po prostu nimi obracali, czyli też ryzykowali. Może inwestowali, ale z każdą inwestycją wiąże się jakieś ryzyko. No, poszczęściło im się co prawda i podwoili te wszystkie zyski. No i tam jest ten trzeci sługa, który dostał jeden talent i on go zakopał. I tak sobie zawsze myślałem, no bo potem ten pan go karze. No i dlaczego on go karze? Przecież wziął ten talent, przechował mu ten talent i tak naprawdę nic nie stracił, nie zaryzykował, przecież mógł też stracić te pieniądze. No jakby stracił, to dopiero by była afera, że pan mu dał pieniądze, a on je wszystkie stracił. No tamtym się udało, no ale przecież nie każdemu się udaje. No takie było moje dziecinne, młodzieńcze myślenie na ten temat, że właśnie nie rozumiem, dlaczego pan wziął i tego człowieka zganił, nie dość, że zganił, no to jeszcze go wyrzucił. No i tak zacząłem się nad tym zastanawiać, bo rzeczywiście talent to była jakaś tam wartość, to były pieniądze, ileś pieniędzy. Ja tam szukałem kiedyś w internecie, to wychodziło, że jeden talent to na dzień dzisiejszy to byłoby jakieś 1 milion i 100 tysięcy złotych, więc całkiem sporo, więc ten, co dostał tych 5 talentów, to miał ponad 5 milionów złotych. No rzeczywiście, jeżeli przyjdzie o inwestowanie, to już z takimi pieniędzmi można coś inwestować, można coś zyskać, coś zarobić, no ale też duże pieniądze łatwo można by było stracić. Natomiast jak tak zacząłem bardziej przyglądać się tej przypowieści, czytać, rozpatrzać właściwie werset po wersecie, to takie coś przeczytałem. I dał jednemu 5 talentów, a drugiemu 2, trzeciemu 1, każdemu według jego zdolności. I odjechał. No i też pewnie wiecie, że te talenty to nie chodzi też dokładnie o kwestię pieniężną, bo jest to podobieństwo, więc też mówi o innych sprawach. Tu tak samo ten talent możemy mówić o tym, jak właściwie mamy taki talent, takie umiejętności, takie zdolności. No bo właśnie, przecież kiedy rodzimy się, kiedy wierzymy, że Bóg nas stworzył, to Bóg nas we wszystko wyposażył i też Bóg daje nam pewnego rodzaju talenty. No i jeden ma właśnie talent na przykład do grania, drugi do śpiewania, do grania w piłkę, do malowania, do tańczenia, do zarządzania, do robienia nawet pieniędzy. Też niektórzy mają taki talent, właśnie czego by się nie dotknęli, to wychodzi im złoty interes, więc Bóg dał nam talenty. I tutaj jak patrzymy się, że te talenty zostały dane według zdolności, no to jak najbardziej możemy pomyśleć i powiedzieć, że tutaj też chodzi o takie właśnie talenty, takie umiejętności. No i teraz, jak to odnieść, kiedy czytamy Biblię, a jest to w Biblii, kiedy chrześcijanin czyta Biblię, jak to odnieść do naszego życia, tego naszego życia chrześcijańskiego. Przede wszystkim możemy zobaczyć, że Pan swoim sługom dał jakieś talenty. No i jednemu tam dał 5, drugiemu 2, innemu 1, ale każdemu słudze dał talent. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli my jesteśmy sługami Jezusa Chrystusa, jeżeli jesteśmy dziećmi Bożymi, no to Bóg nas we wszystko wyposaża i też daje każdemu jakieś tam talenty, albo nawet może tylko jeden talent. To oznacza, że Bóg o nikim nie zapomina i każdy z nas jest wyposażony w jakiś talent. No niestety, tak często słyszy się w kościele, że rzeczywiście widać kogoś, kto tam pięknie gra, kogoś, kto pięknie mówi kazania, kogoś, kto nawet może organizuje całe te eventy też poza nabożeństwami, ale wiele osób mówi, no ja tam nie mam żadnego talentu, ja nie wiem, czy bym mógł usłużyć. No i tak generalnie sobie ludzie przychodzą, siedzą, uczestniczą, wychodzą i tak od spotkania do spotkania i generalnie nie mają żadnego talentu. A jak nawet kiedyś chce się ich zaprosić, a może przyszlibyście, poćwiczyli na przykład śpiewanie, zaśpiewalibyśmy, o to słyszy się, a wiesz, mnie tam słoń na ucho nadepnął, ja nie mam słuchu muzycznego, ja tam próbowałem grać, nie potrafię, no oczywiście takich kazań to nie, ja nawet świadectwa nie powiem, no bo denerwuję się i wszystko mnie to paraliżuje. Jest masa, masa wymówek. I tak zacząłem się nad tym wszystkim zastanawiać, w szczególności, że kiedy doszedłem do końca tej przypowieści, jest napisane: a nieużytecznego sługę wrzućcie w ciemności zewnętrzne, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. I wiecie, mnie to przeraziło troszeczkę, dlatego że byli słudzy, dostali coś, już wiemy, że są te talenty, ale ten nieużyteczny sługa został wyrzucony. Co to oznacza? No to właśnie oznacza, że Bóg dał nam talenty i chce, abyśmy tych talentów używali. Nie dość tego, że używali, to chce, abyśmy jeszcze pomnażali, abyśmy kolejne talenty zdobywali. No bo jeżeli ktoś jest w kościele i naprawdę patrzy się, co jest w tym kościele, to widzi, że w kościele jest bardzo dużo pracy. To nie jest tylko tak, że przychodzimy i jest w niedzielę nabożeństwo, odsiadujemy i to wszystko i potem sobie wychodzimy. Ci, którzy służą w kościele, doskonale wiedzą, że to wszystko też trzeba przygotować. Nabożeństwo powinno być na chwałę Bożą, ale też oczywiście myślimy o innych ludziach, którzy przychodzą do tego kościoła. I trzeba to wszystko przygotować. Kiedy byłem pastorem w Anglii, gdzie wynajmowaliśmy kościół, kiedy przychodziliśmy rano, no to zazwyczaj, a to wynajmowaliśmy od szkoły, zastawaliśmy wielki bałagan.
I trzeba było posprzątać. Trzeba było pozmiatać podłogę, trzeba było pozmywać, trzeba było poustawiać wszelkiego rodzaju krzesła, stoliki, poprzestawiać to, co szkoła po prostu zostawiła, dzieci nabrudziły, tak żeby to w miarę wyglądało jak kościół, albo przynajmniej spotkanie kościoła. No i wiecie, sprzątanie, organizowanie tego mogłoby się wydać, a co to za talent, a co to ma w ogóle związek z duchowością? No na pierwszy rzut oka nic nie ma wspólnego z duchowością, a jednak jak ważne, jak potrzebne. Bo gdybyśmy to tak wszystko zostawili, kiedy ludzie przyszli, no to chyba nie poczuliby się komfortowo, kiedy właśnie musieliby być w kaplicy, gdzie podłoga jest po prostu klejąca, albo coś śmierdzi, albo gdzieś są zostawiane jakieś bluzy, jakieś jedzenia, bidony z piciem dzieci, które zapomniały. No i jest to takie niekomfortowe. Trzeba było wziąć się do sprzątania. Czy można mieć w ogóle talent do sprzątania? No oczywiście, że można mieć talent do sprzątania. Tak samo jak się mówi, że ma się talent do bałaganienia. To i ma się talent do sprzątania. Ale to nie tylko o to chodzi, żeby ładnie posprzątać. Ale ten, który się bierze właśnie do takiego sprzątania, któremu to wszystko ładnie wychodzi, nagle możemy zobaczyć, że nie tylko on sprząta, ale w ogóle to organizuje. Nie dość, że organizuje, to jeszcze innych uczy, jak sprzątać. Więc kolejny pokazuje się talent, jakiś talent nauczycielski, talent organizacyjny, talent, aby też administrować to i zarządzać tak, aby nie trzeba było za dużo sprzątać. I słuchajcie, popatrzcie się, z takiego zwykłego sprzątania możemy naprawdę rozwinąć naprawdę dużo talentów. Jeżeli pomyślicie teraz, że właśnie ja wymyślam, no to zachęcam. Zachęcam, aby przyjść do swojego kościoła i zapytać się, co trzeba zrobić. Kiedy ja przyszedłem do kościoła, w którym no nie byłem pastorem, a byłem powiedzmy zwykłym członkiem zboru i chciałem naprawdę pomagać i oczywiście myślałem o kazaniach, o nie wiadomo o czym. Pastor powiedział mi, żebym wziął i naprawił kosiarki. No bo nikt nie potrafił naprawić kosiarki, a pomyśleli, że jak jestem też kierowcą ciężarówki, to pewnie się coś znam na mechanice, żebym naprawił. No i słuchajcie, naprawiłem te kosiarki, a potem zacząłem obsługiwać te kosiarki. No i tak się pokazywały jakieś kolejne talenty, bardzo potrzebne i wszyscy dookoła byli zadowoleni. Dlatego Bóg nam daje talenty. Bóg chce, abyśmy pomnażali te talenty, ale z całą pewnością Bóg, jak daje komuś talent, to nie chce, aby ten talent był zaniedbany. I tutaj może jeszcze zwrócę uwagę. Ktoś powie, no dobra, ja dostałem od Boga jeden talent i mam na przykład tam talent, no niech będzie do śpiewania. Potrafię śpiewać, no i śpiewam. I nic więcej mi Bóg nie dał. Ale tutaj wyraźnie widzimy, że ci słudzy obracali tymi talentami i zyskali. A ten, który dostał jeden, to, że dostał jeden, to dostał jeden. Pan mu mówi, no słuchaj, nie potrafiłeś, to po co zakupywałeś to? Mogłeś powierzyć bankierom. Czyli możemy skorzystać z pomocy innych. Przecież możemy iść i uczyć się. Jeżeli umiesz śpiewać, to może, nie wiem, naucz się też grać na jakimś instrumencie. A może oprócz tego, że potrafisz śpiewać, to pewnie też śpiewasz przed jakąś publiką, to może zacznij myśleć o tym, jak głosić Ewangelię, jak uczyć się w ogóle głosić Ewangelię, a może odkryjesz to, że masz talent do rozmowy z ludźmi. Po prostu twój głos jest miły, ponieważ dobrze śpiewasz i teraz łatwo też nawiązujesz kontakty. Kolejny talent, który może się pojawić. Nie możemy też wziąć tego talentu i zostawić sobie i powiedzieć, o, ja mam talent. Oczywiście przy pomnażaniu talentów chodzi o to, żeby zdobyć kolejny talent, a nie żeby powiększać swój talent, który dostałem. Bo na przykład ktoś gra, no i powie, no ale ja używam swój talent, ja rozwijam swój talent. No dobrze, że rozwijasz, oczywiście to jest takie jakby oczywiste, że rozwijasz swój talent, ale to go rozwijasz. Wciąż masz jeden talent, nie pomnożyłeś tego talentu, nawet nie próbowałeś, aby go pomnożyć. Nikt z nikim nie rozmawiałeś, z żadnymi bankierami. Tutaj patrz oczywiście starsi zboru, pastor, którzy by mogli ci w tym wszystkim pomóc, a może by ci właśnie znaleźli jakąś inną służbę i by się okazało, że masz talent, o którym nawet nie wiedziałeś. Jest to bardzo ważne, ponieważ pracy w Kościele jest od groma i trochę. Bóg wyposażył każdego przynajmniej w jeden talent, ale są też ludzie zdolni i ich wyposaża w zależności od zdolności w kolejne talenty. I Bogu zależy na tym, abyśmy je pomnażali, aby właśnie służyć, aby ten Kościół budował się, aby wzrastał. Nie możemy powiedzieć, ja nie mam talentu. Jeżeli nie masz talentu, no to chyba jesteś osobą nienawróconą. Ale jeżeli jesteś nawróconą, to Bóg zadbał o to, abyś też miał jakiś talent. Jeżeli nie wiemy, o co chodzi, idźmy do tych bankierów. Patrz oczywiście, tutaj w kościele są to starsi zboru, pastor zboru, który na pewno coś tam znajdzie i pomoże. No i zwróćmy uwagę na to najgorsze, kiedy mamy jakiś talent, a nie chcemy go używać. Na przykład, znowu odwołam się do tego śpiewania. Niejednokrotnie bracia, siostry widzą, a tamta siostra to ma ładny głos i ona powinna śpiewać. No a sama siostra mówi, a co tam takie śpiewanie, sobie tam gdzieś podśpiewuję, tylko ja się tam za bardzo na tym nie znam. No, nawet Cristiano Ronaldo w piłce nożnej musi ćwiczyć i musi trenować i musi rozwijać, ale jeżeli my mamy talent, inni to widzą, nie marnujmy, nie zakopujmy tego talentu, ponieważ nieużytecznego sługę Jezus wyrzuci. Nie boicie się tego? Naprawdę nie boicie się, że was wyrzuci Pan Jezus? Dbajmy o siebie, o Kościół, patrzmy na talent, nie bójmy się wychodzić, nie bójmy się też szukać i pomnażać tych talentów. Tu chodzi o nasze talenty, nie chodzi o jakieś ryzyko związane z grą na giełdzie. Tu chodzi o nasze talenty, tu chodzi też o budowanie przede wszystkim ciała Jezusa Chrystusa. Tyle w talentach. Mam talent, zachęcam. Ludzie na świecie niewierzący chcą się chwalić i rozwijać. No to ludzie w kościele tego nie będą robić. Zastanówcie się.
Pozdrawiam serdecznie, błogosławię i życzę dobrej nocy. Dziękuję za wysłuchanie podcastu z serii Łopatologicznie o Biblii. Jeżeli temat podobał Ci się, drogi słuchaczu, to kliknij kciuk w górę. Jeżeli do tej pory nie zasubskrybowałeś kanału Na Wąskiej Drodze, to zapraszam Cię serdecznie oraz zachęcam do udostępniania i komentowania.